Film instruktażowy przedstawiający sposób demontażu zaparzacza w automacie Wittenborg E S siedem tysięcy sto. Otwórz drzwi, przekręcając kluczyk w prawo. Odłącz rurki doprowadzające wodę do zaparzacza, pociągając je do góry. Wyciągnij uchwyt rurek wylotowych. Odłącz rurkę wylotu kawy od uchwytu rurek. Uważaj na małą redukcję zamontowaną w uchwycie rurek. Odkręć zieloną śrubę mocującą blachę uchwytu rurek. Wyciągnij blachę na zewnątrz. Odkręć zieloną śrubę mocującą zaparzacz w celu wyciągnięcia go na zewnątrz. Wyciągnij zaparzacz na zewnątrz i umyj go pod bieżącą wodą, nie używając do tego żadnych środków czyszczących. Przy zakładaniu zaparzacza pamiętaj, aby bolec był ustawiony w odpowiednim miejscu, na godzinie pierwszej. Zakładając zaparzacz pamiętaj, aby był ustawiony w odpowiedniej pozycji. Strzałki pomocnicze powinny być skierowane naprzeciwko siebie. Otwory w zaparzaczu powinny być założone na specjalne szyny plastikowe zamontowane w maszynie. Po założeniu zaparzacza przykręć go zieloną śrubą mocującą. Podłącz rurki doprowadzające wodę do zaparzacza. Załóż blachę dla uchwytu rurek wylotowych i przykręć ją zieloną śrubą mocującą. Zamontuj uchwyt rurek wylotowych i załóż rurkę wylotu kawy z zaparzacza. Sprawdź poprawność zamontowania blachy pod produktami.
And the hose.